Cześć wszystkim, dzisiaj porozmawiamy o modach do First Order. Większość osób chciała właśnie, żebyśmy zmodowali First Order, więc pokażę, jak wygląda podstawowy skład. Zaczniemy od crew, czyli Kylo Ren Unmasked, lider tego teamu. Wygląda następująco: set, health lub defense, lub możemy też mieszać health z defensem, tak jak ja mam teraz. Jeżeli chodzi o primary statystyki, to na strzałce proponuję albo speed, albo health, zależy, czy ma być bardziej wytrzymały, czy szybszy, albo znaleźć taki mod health, który ma dużo speeda w secondary. Jeżeli chodzi o trójkąt, to u mnie jest defense, może być też health albo protection. Jeżeli chodzi o trójkąt, też mam defense, ponieważ chcę, żeby był mocniejszy w defensywie. Również też może być health lub protection i tutaj health. Jeżeli macie do wyboru health albo protection, no to wybierajcie health, ponieważ Kylo odzyskuje health ze swoich umiejętności. Pierwszemu specialowi tutaj odzyskuje 10% i jeszcze dzięki drugiemu specialowi, a także poprzez liderkę oraz jeden z uników, jak widzicie. Czyli podsumowując, set health lub defense lub mieszamy. W primary najlepiej dawać health lub defense, ewentualnie protection, chyba że ktoś chce mieć bardzo szybkiego Kylo, no to wtedy strzałka speedowa. I tak samo w secondary szukamy protection, health i speeda. Okay. Kolejna postać, Kylo Ren, ale z maską, tak zwany KR. U niego mody wyglądają następująco: set critical damage i critical chance. Oczywiście jeżeli nie macie na przykład critical chance, to można dać health w primary. Tu klasycznie speed na strzałce, trójkąt critical damage i krzyżyk offense, czyli tak typowo pod atakera. Natomiast w primary na kole protection. Jeżeli chodzi o secondary, to szukamy speeda, offense, critical damage, critical chance, a także protection. Kolejna postać, Generał Hux. Generał Hux musi być jak najszybszy, więc u niego set speedowy z health, ewentualnie speedowy z Tenacity. Hux jako support ma różne specjale, które na przykład, tak jak ten, wykorzystują inne postacie, tutaj asystują, tutaj przekazuje turę, więc jeżeli dostanie ability block, no to nie będzie mógł wykonać tych swoich specjalnych umiejętności, więc Tenacity też może być zamiast health, ale najważniejszy jest u niego speed. Jeżeli chodzi o primary, no tutaj klasycznie speed, tutaj health, protection, ewentualnie offense lub critical damage, ponieważ jego basic Dostaje też advantage, jeżeli to jest krytyczny cios, więc też tutaj warto zainwestować. Krzyż, tutaj protection lub health, ewentualnie tenacity. U mnie ma potency, ponieważ ten mod jest akurat bardzo szybki i jest modem speedowym, więc żeby set mi się zgadzał, no to ma u mnie akurat potency. Następnie tutaj protection, ewentualnie health. Kolejna postać z First Order to jest Sith Trooper. U niego mody to będzie set Critical Damage i Critical Chance. Jeżeli chodzi o strzałkę, może być speedowa lub offense, która ma w secondary dużo speeda. Ja akurat proponuję tę drugą wersję, żeby miał mocniejsze ciosy. Jeżeli chodzi o trójkąt, offense lub critical damage, krzyżyk offense i tutaj health albo protection. W secondary zbieramy speed, critical chance, critical damage. Na tym powinniśmy się skupić, bo to jest attacker. No, ostatnia postać to jest First Order Stormtrooper, czyli postać, która też ma przyjmować ciosy. Tutaj proponuję set health, ewentualnie set health z defense. Mogą być nawet trzy sety defense, dwa sety defense, tak żeby to tak dobrze wymieszać. Jeżeli chodzi o strzałkę w primary, u mnie ma critical avoidance, może też być z protection, ewentualnie health albo defense. Ja lubię akurat tanki modować pod critical avoidance, żeby unikały tych krytycznych ciosów. Można też, tak jak mówiłem, health, protection. Idziemy dalej. Trójkąt health, tutaj również health i tutaj protection. Czyli tutaj wybieramy albo protection, albo health, albo defense na tych trzech modach, nawet czterech. Secondary klasycznie speed plus defense, health i protection. Jako szóstą postać z łapki wybrałem tak zwanego Pandę, czyli to jest First Order Executioner. Jako set proponuję health. Jeżeli chodzi o primary, tutaj klasycznie speed. Na trójkącie critical damage, żeby miał mocne ciosy. Tutaj offense, ewentualnie health i tutaj protection lub health. Najlepiej by mu pasowało health zamiast protection, ponieważ on stakuje sobie health tym ciosem, jak tu widzicie, 20% max health może dostać dodatkowo, więc jak najbardziej health jest u niego wskazane i tutaj, jak widzicie, przy krytycznych ciosach też dostaje życie. Więc dlatego tak tutaj istotny jest ten critical damage i offense, żeby miał mocne ciosy.
Oraz dużo życia, żeby te ciosy były też bardziej skuteczne. Jeżeli chodzi o First Order, to proponuję grać tą piątką, którą tu jest, czyli Kylo bez maski, z maską Hux, Sith Trooper i First Order Stormtrooper. Jeżeli chodzi o First Order, myślę, że temat mamy już zamknięty. Z mojej strony to wszystko. Dzięki i widzimy się za tydzień w kolejnych modowaniach.